Cześć, siemaneczko, z strony XELO i dzisiaj będę nagrywać kolejny odcinek z Fortnite na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, jak możecie zauważyć, to w dzisiejszym odcinku nagramy sobie odcineczek z Alim.
Witam.
A w dzisiejszym odcinku, jak możecie właśnie zobaczyć, to tylko itemy z kurczaka. Więc ja bym poleciał tutaj, bo tutaj jest wielka szansa, że tutaj będą kurczaki.
Tak.
W całej mapie w ogóle są rozwalane kurczaki.
No to co? Lecimy.
To lecimy. Widzimy się na miejscu. Ej, widzowie!
Ja widziałem kurczaka, słyszałem tam gdzieś kurczaka, gdzieś słyszałem tam.
To ty idź już go szukać, bo ja Masz?
Mam kurczaka! Ale on jest fioletowy.
No i dobra, liczy się.
Dobra.
Ja poza odcinkiem znalazłem chyba z 10 kurczaków.
No chodź tu, no.
Widzieliście, co ja właśnie zrobiłem?
Czat. Kurde, widzowie! Kurczaka gonię. Jakiś Naruto rana robi. Tu. No stój.
Dobra, bierzemy sobie itemy.
O nie, uderzyłem go z kolana.
Biorę tylko jeszcze szybko itemy, żebym miał przewagę załatwić kurczaka, żebym nie musiał go kilofować.
No nie, naszego... Stój tu, ty.
Pomóc ci?
Chętnie. O, jest, mam go. Stój.
A, chyba ci nie pomogę, bo on ciągle ucieka.
Okej.
O, dobra.
O, jest, dzięki. Mam mięso i PMA.
No to ja dalej szukam. Widzowie, nie było to trudne znaleźć kolejnego kurczaka, bo znalazłem złotego już.
Co ty nie powiesz?
Mamy PMA. O dobra, to wywalam od razu wszystkie itemy. Leczenie akurat się nie liczy.
Ja sobie zgarnę darmowe expa i sobie wezmę grzybki.
Dobra, no i ja lecę szukać kolejnych kurczaków, bo PM-em grę nie ugram.
Ej.
A wiem, że zdarza się u kurczaków pompy. Więc szukamy.
Pompy?
No.
Widzowie, ja jestem takim boomerem, że nie grałem 5 lat.
To dopiero chyba dzisiaj doszło.
Aha. Ale nie, no ogólnie, że ten cały ten...
A.
Jakieś piłkarze doszły, kurde. I tak dalej, i tak dalej.
Doszli.
Cicho, ja tam.
Doszli.
Ja wymyślam tu przyimki swoje. Tak, przyimki.
<laughs> Nie doszły.
Doszły piłkarze. <laughs> Ej! Ale oni po co jest?
Szukamy dalej. Dobra, patrzcie, kurciaczek. Kurciaczek, trzeba go zniszczyć. Czy masz, Ali, jakąś ciekawą teorię na temat szczeliny tutaj u góry? Bo wiem, że mówiłeś na swoim kanale, ale możesz powtórzyć.
Mam właśnie teorię, nagrywałem już w moim filmie.
Więc wbijajcie, macie link do Aliego w opisie, ale powtórz.
Właśnie, nagrywałem coś o szczelinach na moim już kanale, ale nie wypowiedziałem się na temat nich. Moim zdaniem to może mieć duży wpływ na temat naszego nowego rozdziału i końcowego eventu tego rozdziału. Z powodu tego, że jak wiemy, kolejny rozdział nazywa się Rozpad, to te szczeliny mogłyby jakby te tornado lub coś od Herald, załóżmy na przykład wessać albo po prostu nas wszystkich, tak jak było w 10. sezonie rozdziału pierwszego, i przenieść nas na nową mapę, bo jak wiemy, będzie nowa, a nie stara, która cały czas się odwraca i odwraca i tak dalej, i tak dalej.
Ja kiedy ty to opowiadasz, to ja pokazuję szczelinę, strzelam w nią i kręcę ekranem. <laughs>
<laughs>
A my dalej szukamy kurczaka. O, typy, typy, typy. Ty co jest, najdy nam rzucili.
Mordini, ty nie masz podjazdu!
Ja tego na dole biorę.
Biorę tego dalszego.
A dobra, to ty go bierz. Ja tego biorę.
Bierzemy go razem.
Kolejni.
Mordini. Mordini. Gdzie on jest?
Ja nie mam pompy.
To oni mają tą snajperkę. Okej.
Musimy znaleźć jeszcze kurczaka, żebyśmy pompę jakąś znaleźli.
Dostał raz. 4-4 został. A jak typ weźmie lód z kurczaka i my to zobaczymy i go rozwalimy, to można to wziąć?
Nie. Byśmy musieli tak totalnie widzieć.
No ale wiesz, teoretycznie wychodzi z kurczaka.
Na kamerze byśmy musieli widzieć. Też masz PMA?
Drugi. No, nie pamiętasz?
Dobrze.
Dobra.
Lecimy na kurczaczki.
Dobra, broń, która też spami, jest na daleko.
Ty, kolejny. Ej, widzowie, patrzcie, kolejny typ. Ucieka.
Ja myślałem, że to kurczak.
To on gdzieś do tyłu uciekł. Krąży tutaj.
To stój tu! Dostał 4-4 ze snajpy.
<gasps> Co tu się dzieje?
Kurde. Pem.
Kolejny.
Ty, jak on nas rozwali, to jest, nie wiem.
Drugi.
Leży.
Uważaj, plecy, plecy, plecy.
Dobra. O kurde, każdy ma taki zarąbisty lód.
On chyba miał luty z kurczaka. No bo oni pewnie z kurczaka to biorą. Cicho to. <gasps> Mamy dwie strony.
Chłopie, ty jesteś hejterem, mam marzenia, gdzie on jest? Tu są te gluty, te.
Weź ich zniszcz, jeżeli możesz.
On jest taki dobry, już leży, leży prawie. Dobra, leży.
Idę ci pomóc.
Widzowie, napiszcie, Ali robi gierkę, a nie grał 5 lat. Nie, za długie.
Kolejny, kolejny, kolejny.
Ja sobie kurczaka od razu. Biedny kurczak.
Ty, on ma takie zero, on jest na hita, nie?
Ej, bo jeszcze plecy mamy.
Dobra, ja się tym zajmuję i powinienem sobie chyba poradzić, ale... O, dobra, leży, leży, leży.
44.
Ty patrz, ile fragów w ogóle.
Dobra. Mamy plecy i się okazało, że oni nie strzelają do nas, ale i tak leży jeden. I teraz drugi, i teraz strzelają.
Dobra, ale akcje, same akcje tu są.
Leżą. Dwóch naraz.
Co jest? Ale trzech... Gość trzech porobił, gościu, ty robisz gierkę. Ty kurczak fioletowy, ja go mam, ja go chcę.
Nie, ja.
No ty już... Ty niedawno mi coś zająłeś, no weź zostaw.
Ale ty masz dwie ten.
No zostaw.
Chcesz pompę? Chcesz pompę?
Zostaw mi.
To nie gryź mnie, masz.
No właśnie. Na to właśnie czekałem. Bo ty nie grałeś 5 lat i byś dziwnie strzelał tą pompą. <laughs>
W sumie racja, mądrze. Mądrze powiedziane. Powiedziane.
Powiedział. Czemu ty ciągle... Ali troluje, no.
<laughs>
Co tu się stało?
Nie jedź tu, uciekaj!
Ty widziałeś, co ja odwaliłem?
O kurde, a teraz mnie lecz.
Gdzie ty? Chodź tutaj. Gdzie ty jesteś?
Na dole.
Co ty robisz na dole? Czekaj, bo tu jest leczenie.
Nie, spadłem.
Ty! Patrz, co oni tutaj mieli.
No spadłem, ratuj mnie, ulecz mnie.
A, bo ty masz zero, to nie zauważyłem.
Weź, nie wiem, mgiełką masz.
Dobra, lecimy Aliego.
<laughs>
Dobra, ale jak się cieszy, że dostał pompę. Dobra, lecimy do strefy, szybko. Kierunek strefa i kolejny w ogóle kurczak, akurat w strefie. Co tutaj mamy?
Ben.
No i nic ciekawego.
Co masz? A, pistolet jakiś.
Dobra, lecimy do strefy, widzimy się już w strefie. I tak jak mówiłem, widzimy się tutaj właśnie, gdzie jesteśmy teraz.
Tak. On mnie leczy, a tutaj jest ten, wojna jakaś.
Dobra.
Ty, leży ktoś. Dobra, dojeżdżamy.
Podjeżdżamy.
Widzowie, wiemy, że się nie wjeżdża na trzeciego, ale wiecie, to ostateczność jest. Jak się nagrywa challenge, to wszystko można.
I pa! Gość co podnosi!
Łatwo.
<laughs> Ale ty, kolejni typy, dobra, czekaj. Chodź tutaj.
Tu jest, dojeżdża nas.
Wiem. Ale on jest jakiś bot. Dobra, on nie czai, o co chodzi w tej grze.
No nie mogę stąd wyjść.
Cześć, że gość nie widział mnie? On był zajęty tobą, on był odklejony.
Co? <laughs> Pewnie bot jakiś. Jestem botem zaprogramowany przez Epic Games.
Dobra. Nie no, wina robimy.
Nie, nie bij się z drugim dzikiem, ty dziku, ty.
<laughs> Nagrywamy czekaj, ja go oswoję. Następny odcinek, dobra, nagrywamy następny odcinek. Udajemy <laughs> bota z Epic Games. <laughs>
<laughs>
Tu robot zaprogramowany przez Epic. Pamiętasz to?
<laughs> Dobra, lecimy na typów. Dobra, mamy typów. Plecy.
Leży jeden.
Oj, nie!
Nie.
Dobra, no to co, jeżeli film wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem. Widzimy się w następnym odcinku, a w następny odcinek będzie to albo Skybase, albo nie powiem co, albo mapa sezonu 5, więc.